Czekajcie, bo media chyba chcą ze mną wywiad zrobić.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie mi jest Państwa móc powitać na kolejnej edycji przeglądu widowisk kolędniczych tutaj w Kolbuszowej. Przegląd, proszę Państwa, ma charakter konkursowy i ma ponad 40-letnią historię. W tym roku do konkursu zgłosiło się aż 11 grup kolędniczych. Coroczny przegląd widowisk
kolędniczych uważamy za
otwarty. No i słowo stało się ciałem.
Chodzimy po kolędzie, niechaj każdy wesół będzie. Zagramy, zaśpiewamy, wszystkich ładnie przywitamy. Bo się narodziło Boże Dziecię. Czy z kolędą nos przyjmiecie?
Przyjmiemy, przyjmiemy.
Kolęda, kolędujema!
Po kolędzie zacni goście, do was śpiesznie dziś idziemy. Obecność wasza, że się dobrze Mieć będziemy. Więc Gloria najpierw Bogu śpiewajmy, śpiewajmy. A wam właśnie dobry wieczór przyznajmy, przyznajmy. Więc Gloria najpierw Bogu śpiewajmy, śpiewajmy. A wam właśnie dobry wieczór przyznajmy, przyznajmy.
Wstępujemy w wasze progi, by przedstawić obraz drogi tej cudownej nocy, gdy się Chrystus rodzi, aby z szata mocy ludzi oswobodził.
Więc przyjmijcie z jasełkami kolędników braci, będziemy wam wdzięczni, a Bóg wam zapłaci.
Nie masz i nie masz nad tę gwiazdeczkę, co mnie prowadzi prosto w szopeczkę. Tam, tam, gdzie mój Pan leży, w żłobie, w ludzkiej odzieży. Tam, tam, gdzie mój Pan leży, w żłobie, w ludzkiej odzieży.
Widełecko moje i łowiecki moje, paście mi się, paście, razem obydwoje. Paście się łowiecki, a jo se usiędę na swojej fujarce, groch se pięknie będę. Słuchaj, Bartek, tyś jest starszy i mądrzejszy, to ty będziesz pas, a jo se cupnę.
Nie, Szymek, to ty będziesz pas, a ja se cupnę.
A niech ci będzie. Widełecko moje i łowiecki moje, paście mi się, paście, razem obydwoje.
O szczęśliwi ziemianie, nie trwóżcie się wiele, bo zapowiadam wam wielkie wesele.
W mieście Dawidowym Chrystus się narodził, Pan oraz Zbawiciel, by was oswobodził.
A co to? Aś ty Bartek, Kuba Wojtek i ty stary Stachu, ôbudźże się, bo jŏ umrę ôd samego strachu. Wstawaj, Bartek, wstawaj! Ôno coś wielkiego, jak słonko jasnego świeci na niebie. Wstawaj, wstawaj! Łōna!
Nie, to go nie łōna, to go łōna. Łōna!
Ale nas ta łona oświeciła. Chodź no za mną.
Bracia, patrzcie jeno, ô kruca fuks moja krowa, chodź no tu. Jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje.
Ty, diabeł, do piekła, do piekła! Niego tu nie dopuszczaj! No i waj, no i waj. Nie, ty go do piekła, ty go do piekła. Nie, o nie. No i waj.
Kiedy księżyc i gwiazda ze wschodu wzejdzie, wielki monarcha na tronie zasiędzie. Dziwna nowina to będzie. Królu, królu, tron gotowy.
Jestem ja królem i panem i wszystko we mnie mocuje, gdy ziemia i morze moc moją czuje. Od południa do zmroku w ciągu dnia całego idę po dnie potoku, ja pan świata całego. Ale ja się nie dam swego tronu ruszyć, choćbym miał bramy piekielne naruszyć. Bo to jestem świata król, tysiąca mórz, tysiąca pól. 1000 ukłonów codziennie płynie, kto się do mnie śmiało zbliży, moc moja go poniży.
Miłościwy królu, miłościwy panie, trzej królowie jadą.
A skąd jadą?
Od wschodu słońca, szukają zbawienia końca.
Idźcie i zawołajcie mi ich tu.
Kiedy król Herod królował i nad Żydami panował, w ten czas się Chrystus narodził, by nas z grzechów oswobodził. Królu Herodzie, powiedz, gdzie jest narodzony Król żydowski objawiony, albowiem widzieliśmy gwiazdę Jego, która nas wiodła do Niego.
Wiodła, wiodła do Niego.
Królu Herodzie, powiedz, gdzie jest narodzony Król żydowski objawiony, albowiem widzieliśmy gwiazdę Jego, która nas wiodła do Niego.
Wiodła do Niego.
Królu Herodzie, powiedz, gdzie jest narodzony Król żydowski objawiony, albowiem widzieliśmy gwiazdę Jego, która nas wiodła do Niego.
Wiodła do Niego.
Idźcie i szukajcie, a znalazłszy, znak mi dajcie, a ja mu oddam pokłon. Gloria!
Gloria, gloria, gloria In excelsis Deo. Jezu Chryste, przez Twe narodzenie czyste w Betlejem, Betlejem.
Muzyk, langsam!
O Józefie!
Ny, no czego wy chcecie, czego wy chcecie?
Powiedz nam, kto Jezusa ogrzewał.
Tego tyż nie wiecie? Wół i osioł, wół i osioł.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, przez Twe narodzenie czyste w Betlejem, Betlejem.
Muzyk, langsam!
O Józefie!
Ny, no czego go chcecie? Czego go chcecie?
Powiedz nam, kto Jezusa chciał zabić.
Ny, no przecież nie jŏ. Ino król Herod, ta łopucha.
Aby wraz z osobą Twoją był nam Jezus matką swoją przy śmierci, przy śmierci.
Muzyk, poczekaj. Ôna ci go krzywo, jŏ go garbaty. Trzeba go ôdmienić. Muzyk, langsam.
Trzej królowie jadą z królewską paradą, z dalekiej obcej krainy do dzieciny, z dalekiej obcej krainy do dzieciny.
Zawołajcie mi tu Żyda starego rabina. Zawołajcie mi tu Żyda garbatego, smarkatego, niech się coś dowiem od niego.
Żydzie rabinie, niegodziwy synie, staw się na rozkaz króla Heroda. Wzywam cię po raz pierwszy.
Ny, na rozkaz króla Heroda? Jeszcze mie go nie zaśwędziła moja siwa broda. Ale jŏ tam idziem, idziem, jŏ go tam zarŏz przidziem.
Żydzie rabinie, niegodziwy synie, staw się na rozkaz króla Heroda. Wzywam cię po raz drugi.
Ny, po rŏz drugi to go na usługi, a jŏ go za stary na usługi. Ale jŏ tam idziem, idziem, jŏ go tam zarŏz przidziem.
Żydzie rabinie, niegodziwy synie, staw się na rozkaz króla Heroda. Wzywam cię po raz trzeci. A jeśli się nie stawisz, będziesz ostrym mieczem ścięty.
Ny, ôni go ôstrōm mietłōm ôbiecujōm ściōńć. Ny, ale jŏ sie nojpiyrw ze swojōm Abrahankōm wypożegnowywuję. Ze swojōm Talci sie wycałowywuję. I jŏ go tam już idziem, idziem. Jŏ go tam już zarŏz przidziem. Za wysokie to progi na te moje nogi. Bób to wielkie drzewo. To ôno sie narodowało w kolbuszowskim lesie. Stamtōnd go Wiesiek ôd świtu na ramiyniu prziniesie i zrobi z niego nośnicki, maśnicki, kulpoki, koła, łeby i wszystkie wiejskie potrzeby.
Żydzie, rabinie, niegodziwy synie, powiedz, gdzie się narodził Bóg.
A, bób to grube ziarko, a to ôno sie naradowało na starym chałupisku. Tam go baby posadziły, potym go wyplewiły, potym go wykopały, wyłuskały, ugotowały i zechlały. I ni ma bób, ni ma bób, ni ma bób.
Żydzie, rabinie, niegodziwy synie, powiedz, gdzie się narodził Chrystus. Hetman bij Żyda, niech mówi prawdę, gdzie się narodził Bóg Jezus.
Ny, nie bij go po ślepia. Jakby tam był ślep, to byś go wybił. Ny, trzeba było mi ôd razu tak powiadowywać, to bym sie poszedł do swojij bublyi dowiadowywać. Ta moja bublyja była zakopanŏ po kolana. Trzeba było jã ôdkopować, ôdczyszczować, ôdprasować, żeby sie co z nij dowiadować. Na moje kimnachaje światła przikryncaje, bo mie razi ślep. Ôn cienki, ôna grubŏ, zapowiedź drugŏ.
Ôn z dziada, ôna z kmiecia, zapowietrze cio. Ny, a jakby fto wiedzioł, ô jakij przeszkodzie, to a niech se szurnie w rzici po lodzie. Aj waj, aj waj. Ja ci go już teroz zmōndrzōm. Jo go już teroz wiym, gdzie sie narodowoł Chrystus. Jezus Chrystus narodowoł sie w Betlejem, ziymia judzko. Ale tobie, krōlu Herodzie, tak radzo, że cie z tego trōnu zesadzo. A mie, Żyda starego, garbatego, na nim posadzo. Nie będziesz ty patrzył na wyrek po syrek, do paski po kiełbaski. Dadzo ci z torbōm siana, z worym siecki i będziesz go ty mioł brzuch jak niecki. Ny, a jak sie go wody napijesz, to go ty będziesz wiedzioł, że żyjesz. Krōlu Herodzie, ty mosz takie berło, co ci pierło. Ty mosz takie korōny, co ci podziubały wrōny. Krōlu Herodzie, a szpik ci wisi na brodzie, całoś se jupę uświniowoł. Aj waj, aj waj, aj waj.
Słudzy, żołnierze, rycerstwo moje. Bierzcie broń, pałasze, niechaj się nie boją. Czym prędzej do Betlejem miasteczka śpieszajcie. Wszystkim dzieciątkom główki pościnajcie. Nawet mojego syneczka nie oszczędzajcie. Główkę mu zetnijcie, na znak mi ją przynieście. A jeżeli będziecie mordować niewinne dzieciny, niech zginie mój syn jedyny.
Do szopy, hej, pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród.
O, tak. Tu trochę podciąg, pouczesywać, tak, o. Będzie? Będzie. O, i będziemy się kłaniać.
Niy, niy, poczekajcie. Ja bym sie z wami tyż pokłōniła.
A pokłōńcie się.
No, ino sie musiwa pokłōnić tak rōwno, tak mocno.
Dobra.
No. Niy, to go niedobrze było. To go niedobrze było. To go jeszcze roz. To go niedobrze, nie było rōwno. To sie rōwno musi pokłōnić. No. Aj, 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 aj. Niy, To by mi kości połōmoł. Niy, chyba źle to zrobił. Chyba to źle zrobił. To trzeba tak rōwno, tak ładnie. Tak rōwno sie musi pokłōnić. No, terŏz tak. O, niy, terŏz go było dobrze. Terŏz go było dobrze.
O, Boga. No to my sie pokłōnili, to idziemy.
Niy, niy, poczekejcie go jeszcze, poczekejcie. A jŏ bym ôd wŏs tã krowã kupił.
Żydzie, a ile dasz?
Niy, a ile wy go chcecie?
Siano mi sie należy.
Niy bydã burgowoł, bydã kupowoł. Niy bydã kupowoł, bydã kupowoł.
Żydzie, 2,5 rubla.
Niy, 2,5 rubla. To 2 ruble jŏ by go znalŏz na dachu. A pōł rubla?
Żydzie, niy wrubla, ino rubla, to takie piniōndze.
A, to jŏ go już terŏz mōndrze. Niy, a doi sie ta krowa?
A co by sie niy doiła?
Dobro, dobro, żōłte mlyko daje, sama śmietana, Masło bydzie pitne.
niy. A ôna niy bodzie, niy kopie?
Niy bodzie.
Jŏ sie go trochã bojã. A jŏ bym tak sprōbowoł doić.
A możecie spróbować.
Niy, sprōbowoł.
No mŏsz tu, Żydzie, siadejcie.
Niy, ôna ci go kopacka.
Dobro, dobro.
Ôna ci go jakoś kopacka.
Niy kopacka, dobro, spokojno, niy bōjcie sie, siadejcie i prōbujcie.
Niy, dajcie go tu bliżyj, bliżyj.
Oj, jakie żōłte mlyko! Oj, bydzie śmietana i masło!
Ej,
oj, oj, oj,
to ci ôna kopacka!
Niy kopacka, dobro, dobro,
dobro. Niy, jŏ go niy dōm 2,5 rubla, jŏ go niy dōm. To żŏdyn interes, żŏdyn interes.
A Żydzie, ile dacie?
Niy, a dōm 1 rubla.
Dobra. Bydzie.
A, bierzcie se jã.
Niy, to jŏ go bierã. Chodź tu, chodź tu, kasem. Niy, ale jŏ go interes zrobił, a sam sie ucieszy. Za 1 rubla takõ piyknõ krōwkã, takõ piyknõ krōwkã jŏ kupił. To dopiyro interes, aj waj. A to dopiyro, no chodź, no chodź ze mnōm, no chodź. Niy, chodź, niy. A co sie stało? Co sie stało? Niy, co sie stało? Niy.
Co ci się stało? Ono ci go rzeka. Oj, waj, co mi moja salci powie? Jaki to interes ja robię? Gospodyni, może wy co pomożecie?
Co tam, co tam?
Krowa się wywróciła.
Ôna chyba nie zdechła. Może to jakie cary?
Nie? Ja go nie wiem, ja go nie wiem, co to jest.
Tam na zapiecku jest takie lekarstwo. Może pomoże co.
Nie. To ratujcie, ratujcie tę krówkę. Bo co mi moja salci powie?
Ja ji tu wleję do pyska, może się ôcuci.
No bo żeby się ocuciła, żeby się ocuciła.
O, widzisz, pomogło, Pomogło.
ruszŏ się. Nie, o, ono ci dostaje. Oj, oj, aleście dobra gospodyni, to moja krówka będzie, a się salci ucieszy. Chodź ze mną.
Tylko pomału.
Chodź ze mną, dobrze ci u mnie będzie. Chodź ze mną, chodź. Dobrze ci.
Byliśmy, królu, w Betlejem mieście, ale niesiemy ci niedobre wieści. Życzymy ci szczęścia, wszystkiego dobrego. Oto główeczka syneczka twojego.
Oto główeczka syneczka mojego. Oj, biada, biada mie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Kłopot kłopotowi, śmierć mnie czeka.
Idę ja tu, idę, przez pola, góry, lasy i wcale nie patrzę, czy złe, czy dobre czasy. Małom z głodu nie umarła, małom z zimna nie zamarzła, alem cię w tym domku znalazła.
Litościwa pani, wstrzymaj swoje złości. Dam ci złoto, purpurę, okry i nagie kości.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Królom takim jak ty ścinałam głowy i ścinać będę. Ostatni dekret ci wypowiadam i kosę na głowę zakładam.
Zwyciężyłeś, jam zwyciężyła, bom Herodowi głowę ucięła. Ty zwyciężyłeś, jam zwyciężyła, bom Herodowi głowę ucięła.
Terŏz go bydziesz królowoł, bo diabeł krōla pochowoł. Aj, waj, waj, aj, waj, waj.
Gospodŏrze, Bōg wōm zapłać za kolyndę, ale by my co jeszcze zahulali. Macie jakie ładne dziwoski, zagrejcie coś muzyczka. Muzyczka, jeszcze jakąś poleckę. Hej, hej! Piyknie grocie, dziewczynki, piyknie hulocie, ale musimy iść dalij kolyndować. Gospodŏrze, Bōg wōm zapłać. Na sōm koniec coś wōm jeszcze zaśpiywōma.
Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza. Królować, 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 królować. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza. Królować, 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 królować. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza. Królować, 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 królować.